Dziwki, seks, litry wody, to nie dla mnie, jestem rudy.
<laughs> Jestem rudy. Czekaj, kupimy jedno, dobra?
Nie to, nie to, nie to. Bo patrz, srebrny, to. Ty, to jest tańsze od normalnego. Ale nie.
Wow!
To jest złote?
To jest specjalna okazja jeszcze do tego, haha.
No, no. O ty chuju. Ronaldo, Ronaldo. I masz Conti, Carona, Patelnię, Lamana, Carmona, Kani, Pereja, Obrona, Kelleher, Bart, Vader.
<laughs> Patel.
Czy? Masz kogoś z Brazylii na pomocnika? Idź w bok. Masz kogoś z... Nie. Chyba nie chcę ci kupić.
Kurde.
Jakbyś miał Brazylijczyka, to
Czekaj, ile on kosztuje? Ho, ho, ho.
To tak, ja ci mówię, kogo zostawić. Nie, leć dalej, leć.
Słuchaj, wszystkich zostawiam na razie.
Potem się
Potem się będzie... <laughs>
Jur chyba. Ukradli ci. Nie, to się nie pyla, bo to srebrne gówno. To gówno jest srebrne, po co ci srebrna paczka?
Czekaj, okazja.
Nie marnuj! Ale po co? Okazja, kurwa. <laughs> Do Biedronki, jak kupisz 20 rolek, jeden gratis, to też
<laughs> No, bym kupił.
ale taki półstronny.
No może i nie.
Specjalna paczka. I będzie inform? Jest. Oj, dupy. Nie, daleko, dalej, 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 pokaż.
Czekaj.
No, gówno, gówno, gówno. No, czekaj. Jeszcze dalej. Ten możesz, tego sobie możesz zostawić. Tego wcześniejszego możesz zostawić.
Czekaj, o to wylatuje. Od razu mówię.
Tak. Nie, nikt tego gówna nie kupi, od razu wypierdol na mur. Tak.
<laughs> Jeszcze hajsu zarobię.
W dół, cofnij.
Tego.
No i tych dwóch możesz sobie zostawić, bo oni są, bo mają gównianego speeda, no ale dla ciebie jest dobry.
O ten.
No tego możesz zostawić.
I którego? O, i jeszcze tego bramkarza może zostawię.
Pokaż. Nie, do dupy jest.
To którego zostawić?
Powinien tego. Czy SPD. Kto to jest jeszcze jakiś? Ten ma taki fajny obronę, ale...
Tego
Pierwszego możesz. O, pierwszego zostaw.
i ostatniego.
No, pierwszego i ostatniego. Weź pierwszego i ostatniego zostaw. Nie! Nie, patrz, cofnij. Cofnij. Zostaw tego sobie. Zostaw sobie tego, S. S ci. Dobra. No i tego o. Ten ma dobrą obronę. A reszta to wszystko.
Dobra.
Za 6.
Stać nas.
Stać nas.
No i znowu ci ukradli. Zielony. Nie, nie opiera się tych. Bo masz jedną kartę. To jest tak jakby 3 razy mniejsza szansa na Ronaldo. Znaczy jest... Co ja powiedziałem? Krystyna.
<laughs> Ronaldo. Co ja powiedziałem? Krystynę.
Krystyna, Krystyna. On też nie jest taki zły. Się na niego nie patrzy. O, o! Pokaż! Wiktor? Wiesz co? Jak ja go mam nawet. Czekaj, dobra. Kontrakty bierz.
Czekaj.
Co to już masz jakieś szanse? Nie no, pierwszy.
No to?
No, enter. Szybka aukcja. Nie, nie, ustaw za 300. Za 300 aukcję. A tego, a kup teraz za 500. Zejdzie ci spokojnie. Zaraz będziesz miał hajs. Morale średnie, to masz stać za 200, wiesz.
Dobra.
Za 200 kup. No, a tutaj 250. Bo to jest gówno warte jeszcze. Znaczy, no to pójdzie.
O to też.
4, 5. Nie no. Nie, okej, dobra, weź. Weź. Niech tego. Lomokotyw.
<laughs> Lokomotiv.
Dobra, kontra... Dobra, walić to gówno. Tego susa.
Uuu. Sprzedaj wszystkie za 1000. Piłkę sprzedam.
Użyj, fajnie. Patrz. Biało, jak będziesz grał w śniegu, jak ci da, to już nie będziesz widział piłki. Będziesz ci się wydawać, że ty kopiesz w śnieg. Dobra, idę zaraz tak. Szybka aukcja. Za 250. Bo to najlepsze, no, ustaw za 250. Nie, za 300 zł. Bo spodem za 300. No dobra, to i tak.
Wiesz co? O te se sprzedam, tamte zostawię jedne.
Nie, ale...
Tak, bo nie mam bardzo kart. Ten...
Ale nie, weź kupisz sobie losowe, po co ci tak? Jak chcesz, sobie pokaż, kogo ty tu masz. Pierwszego sobie zostaw, bo ma dobre tempo i ma... Jakby był z mojej drużyny, to ja bym ci go, nie go kupił, ale nie. Tego. Wypier.
Nie da się szybkiej akcji.
Bo za dużo masz. To też wywal tego. 300. No i to też by wziął 500, dobra. Ale już nie mogę. Dobra, weź.
Okej.
Jest bida w kraju. Enty. Nie, weź sobie FIFA Points, monety teraz zmień. Nie, nie o to chodziło. Patrz. Ludzie tak otwierali ci, co wygrywali, nie? What? Masz.
Tego, zawsze tak o, jak robili, nie? Chwilę to wygrywają, to zawsze tak o. Z monetów na T i znowu na T i zawsze był jakiś inform. Znaczy, wiesz. Znowu jesteś do przodu. Nie, czekaj.
O, to se zostawiam.
To jest dobre. To jest na ten zespół, chłopie, to jest kafla, co to będzie. Nie trzeba. O, użyj sobie. Wojtuś.
Wojtuś!
Żeś go zbustował, nie no.
Nie, to trzeba sprzedać.
No, zaraz się.
Strój niemiecki, to też trzeba sprzedać.
Zostaw sobie to po co.
Czekaj, nie, nie, nie.
Nie, to się nie pyli. Pokaż, kogo możesz. Pokaż, kogo tu masz. Wcześniejszy lewy obrońca jest słaby, patrz. Wcześniej.
O to?
Nie ten, nie ten. Lewy. A nie, Jezu, nie lewy, tylko środek. O tego bije. Daj jemu paczkę, ma kondycję słabą. Mówiłem ci, że sobie brązów wstawię, to nie musi tego użyć.
Chciał zadać.
Ten, kto to jest? Fajny taki. Nawet fajny, jak ktoś niebieski, nie wiem, szuka, to ci kupi. Pokaż. Napastnik, no, jakby.
Mam 80. Wiesz co, zostawię go i sprzedam na szybkiej akcji, bo to teraz nie można.
No, zostawię. Nie wiem, to zostawię zawsze, oni zawsze robią. I jeszcze otworzymy chyba teraz za
<clears throat>
5000. Nawet nie.
Dobra. Ostatnia.
I na pewno będzie jakiś fajny, na pewno inform. Mogę się otworzyć. No oczywiście. <laughs> Ale dziś trafiło. Wszystkie za mnie.
Średnie.
No zostawił, że zespół cały masz, a nie na jednego zawodnika. To se zostaw, to też dobrze schodzi.
Wszystkie cechy.
Ale to zostaw se to jest dobrze, to dobrze schodzi. Ja to sprzedaję zawsze. Po 202 razy gorsze mi schodzi, to wiesz. Siupuś.
To też?
To zostawiaj, to zostawiaj. Nie, nie! A, to jest zawodnik. To też zejdzie ci spokojnie do 200.
Dobra, to zostawię.
Kondycja ma. To sami, to nikt bardzo ich nie kupi.
Dobra.
No i otwórz brązową jedną, na koniec. Za 400, bo za 750 tylko zawodników masz lepszy. Brązowy.
Tam.
I kondycja będzie. Patrz, dwa kontrakty. Łapanie piłki jakieś, no to to widzisz.
Gówniany stadion. Już do sprzedania.
A on patrz, to jest do dupy. Polecam nawet. Strzelać na szybkiej. Ale fajne skróty. To se zostaw, sprzedam.
Leczenie trzeba zostawić.
No to jest właśnie to. No i z tego masz 300 plus zawodników, będziesz miał jakieś 100.
Tego ciula wywalimy, bo ja mam menadżerów ciul.
A ty zostawiasz czy sprzedasz?
Szybka aukcja pójdzie.
<laughs> Bałem. 49 kondycji, nie no. Ja widziałem jednego, co miał 27.
Heh.
To był rekord prędkości.
Śmieszne.
Demon normalny.